Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie kolejne zadanie. Tym razem mamy całkiem spoko zadanko, już wam pokazuję. Jest to odwiedź punkt orientacyjny w jednej grze. No i mamy tutaj 5 takich punktów, jak zrobić zadanie. Ono z pozoru może się wydawać takie ciężkie w miarę, ale ja po prostu pokażę wam taki sposób na nie, że bez problemu sobie je zrobicie. Punkty te orientacyjne są takie punkty, co odblokowaliśmy na mapie kiedyś, to mieliśmy pozwiedzać. One znajdują się właśnie praktycznie wszędzie. A ja wam pokażę taki fajny właśnie sposób, jak sobie zrobimy. Także pierwsze co, lecimy sobie tutaj i będziemy szli mniej więcej w tą stronę właśnie, żeby odblokować te punkty. Bo tutaj znajdziemy około 5 punktów, więc bez problemu sobie właśnie to zrobimy. Ja tutaj na początku przypomnę o subskrypcji kanału, łapce w górze, będę mega wdzięczny, a w razie pytań po prostu piszcie w komentarzach. Tutaj jak wyląduję, powinienem mieć już jeden punkt. O, jak widzicie, jest. Tutaj bardzo ważny taki aspekt. Pamiętajcie, aby po prostu wejść na naparzankę. Dlaczego? Dlatego, że po prostu na naparzance, jeśli zginiecie, to was odrodzi i nie stracicie progresu. Także możecie sobie ginąć na naparzance i nie będziecie tracić progresu. Teraz sobie idziemy dalej. Ja może pokażę wam po prostu wszystkie te punkty, albo przynajmniej większość, i wtedy będziecie wiedzieli właśnie, jak sobie iść na luzie. Tutaj na naparzance możecie wykorzystać właśnie takie fajne rzeczy, jakimi są lotnie. Żeby przyspieszyć po prostu, jeśli jesteście na jakiejś górce, macie mac, możecie śmiało zbudować i po prostu troszeczkę przyspieszycie. A tutaj mniej więcej przy tym zamku będzie kolejny punkt, jak widzicie, mamy fort naleśnik. No i tutaj możemy sobie kawałek maców wziąć czy coś. I zaraz będziemy lecieć do kolejnego punktu. Tutaj właśnie tak naprawdę cały problem w tej misji może być tylko z tym, no że jeśli ktoś na przykład właśnie nie wie, gdzie są te punkty czy coś, no to faktycznie tam może być lekki problem, ale jak wam pokażę, to na luzie to zrobicie. Dobra, teraz sobie idziemy mniej więcej tutaj na to wysypisko, bo to jest kolejny taki punkcik. Tutaj sobie lądujemy, jak widzicie, fajnie właśnie to przyspiesza. Cyk, mamy kolejne, już mamy 3 na 5, także jak widzicie w miarę szybko to idzie, mamy dopiero ile 2 minuty filmu. Kolejny punkt powinniśmy mniej więcej tutaj gdzieś znaleźć. Też tutaj mamy takie właśnie miejsce, więc sobie tutaj wbijamy. Idziemy sobie na tą góreczkę, tutaj powinno nam zaraz zaliczyć. O, możemy sobie tutaj polecieć. Powinno nam zaliczyć, nie wiem, czy zaliczyło? Chyba jeszcze nie. Dobra, tutaj nie wiem, czy nam zaliczy, czy nie, ale powinno zaliczyć za chwilkę. Możemy sobie sprawdzić w questlogu, czy mamy już. Jak nie, to najwyżej ominiemy ten punkt, bo może być jakiś punkt zbagowany też i po prostu się czasem nie aktywować, także też warto na uwadze mieć. Chyba że na tą drugą wysepkę sobie zaraz przejdziemy, ale wątpię. Tutaj jeśli nam nie zaliczy, no to słabo, ale trudno. Tutaj, o, nie łapię.
To możemy sobie jeszcze na tą wysepkę wejść, jak nam nie zalicza w tym miejscu. To właśnie czasem może tak zdarzyć, dlatego pokazuję to na filmiku wszystko. Dobra, tutaj też nie łapię. Także po prostu idziemy do kolejnego punktu, który znajduje się, już Wam pokazuję mniej więcej tutaj w tych wysepkach, także sobie tutaj możemy zbudować. I powinniśmy na luziczku sobie tutaj odblokować kolejny punkcik. Dobra, powinno styknąć. Tutaj sobie lecimy. Tutaj też nie wiem właśnie jak lecimy czy coś, to nie wiem, czy nam to zalicza po prostu, czy nie, nie mam pojęcia szczerze. Ale najlepiej właśnie sobie po prostu podlecieć do danego punktu. O, tak na przykład tutaj mamy ten domek z wyspą taki, to musimy sobie po prostu zniszczyć kamień i tam wejść, żeby nam ten punkt orientacyjny zaliczyło. O, tutaj sobie wbijamy. Tutaj naprawdę proste jest, jak widzicie mamy. Tutaj o, ten punkcik zaliczyło, także git. No i sobie możemy od razu, pamiętajcie, żeby zbierać matsy z takich tych, gdzie dużo matów nam dają jakieś przedmioty, bo po prostu warto się zboostować. No i kolejnych punktów mamy dosyć dużo i znajdują się one mniej więcej już tutaj bardziej przy zielonych żywopłotach. Także ja sobie pójdę mniej więcej jeszcze na kat, o, tutaj możemy sobie iść i też nam powinno właśnie zaliczyć, bo brakuje nam tak naprawdę ostatniego punkta, więc czemu by nie pokazać tego. Tutaj przy zielonych żywopłotach też mamy dużo, ale ja szczerze tutaj polecam ten punkt, te punkty, co ja tutaj poleciałem. Dlaczego? Dlatego, że po prostu tutaj naprawdę będziecie mieli spokój, jak sobie polecicie i raczej nikt nie powinien was zabić, bo tutaj naprawdę jest tak dosyć małe oblężenie. Dobra, tutaj o, to jest chyba ten punkcik, ja dobrze pamiętam, takie domki tu się znajdują na wyspie, właściwie to koło brzegu, także wystarczy sobie tutaj podejdziemy zaraz do nich. Jak widzicie, no ile mamy 5 minut i powinniśmy teraz mieć gotowego całego questika. Tutaj minimalnie mi się przedłużyło, bo jednego punktu mi nie chciało zaliczyć. Być może trzeba gdzieś tam w jakimś innym miejscu stanąć, ale to wiecie, jak jest. O, zaliczyło 5 na 5 mamy. Zajęło nam dokładnie 5 minut 30 sekund to wyzwanie, także jak widzicie bardzo prosto. Wbiłem 101 poziom, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeśli tak, pamiętajcie, sub, łapka w górę, będę mega wdzięczny. No ja już nie przedłużam, to było na tyle, trzymajcie się, siema!